Myślisz, że fajnie być mądrzejszym od większości? Spróbuj powiedzieć rybie, że żyje w akwarium. Bycie ponadprzeciętnie inteligentnym to ciągłe widzenie dziur w logice, kłamstw, manipulacji. Słyszysz, jak ludzie powtarzają te same frazesy, które wbito im do głowy w szkole i serio w to wierzą. Najpierw próbujesz tłumaczyć, potem odpuszczasz, bo wiesz, że większość jest tak przywiązana do swojej wersji świata, że nawet gdybyś otworzył im drzwi, zostaną w klatce, bo im tam wygodnie. Czasem patrzysz na kogoś i myślisz, to jest twoja życiowa konkluzja po trzydziestu latach? Ale nie możesz go winić, bo każdy ma swoją historię, przez którą jest, jaki jest. Problem w tym, że kiedy mówisz prawdę, od razu stajesz się wrogiem, bo ludzie wolą iluzję niż lustro. Więc wybór jest prosty. Możesz zostać w klatce, gdzie jest bezpiecznie, albo zobaczyć, co jest poza nią. Ale pamiętaj, jeśli wyjdziesz, droga powrotna już nie istnieje. I teraz pytanie, wolisz wygodne złudzenie czy brutalną prawdę?